Świętego Piotra. Hamburg, 8 maja 2021. Tu mamy plac Mariacki, gdzie była katedra, wielka stała katedra, zburzona w 1806 roku. Nie podobało się to masonom. W tym miejscu zmarł na wygnaniu święty papież Benedykt V, 8 maja 2021 w wyszczepianym Hamburgu, kiedy świat jest opanowany przez epidemię koronawirusa do zniszczenia ludzi. Fałszywa pandemia, żeby zniewolić chrześcijan, zamknęli kościół tutaj. Die Zeit. Masoni tutaj mają swoją pracę. Tu była kiedyś katedra, proszę bardzo, tak zostało specjalnie zrobione. Hamburg, tutaj umarł na wygnaniu święty papież Benedykt V 4 lipca 965 roku. Benedykt V urodził się w Rzymie 2 marca 915 roku. 2 marca 1876 roku urodził się Pius XII, nuncjusz papieski, wybrany jako nuncjusz papieski 20 kwietnia 1917 roku. Był kilkakrotnie tutaj w Hamburgu. Był również 2 maja 1931 roku w kościele Świętej Matki Boskiej, w katolickim kościele, który teraz jest niszczony wyszczepianiem wszystkich ludzi. Matko Boża, patronko Hamburga, Królowo Polski, która objawiła się 8 maja w 1610 roku na Wawelu. Święty Piusie IX, który 8 maja w 1853 roku podyktowałeś koronkę do Bożego Miłosierdzia. Święty Kanizjuszu, który 500 lat temu się urodziłeś 8 maja. Święty proboszczu Sars. Wszyscy święci, prosimy Was, prosimy Was, aby była prawda. Jezu, ufam Tobie. Hamburg, 8 maja 2021. Kościół Świętego Jakuba. Święty Jakubie, któremu pierwszy raz objawiła się Matka Boska w Saragossie 20 stycznia w 40 roku. Która Matka Boska, która wzięła do nieba 20 stycznia 1871 roku w Berlinie Hermana Cohena. Matko Boska, która dałaś nam 20 stycznia urodził się w 1966 roku ksiądz Michał Woźnicki, obrońca mszy świętej wszechczasów, Na ulicy Wronieckiej w Poznaniu, gdzie byłam 8 maja w 2019 roku razem z błogosławionym księdzem Michałem Woźniakiem z Dachau. Niestety ci kapłani, którzy tam mnie przyjęli, jeszcze nie znałam księdza Woźnickiego, to nie są kapłani Serca Jezusowego. Jezu, ufam Tobie.